Okładka zbioru opowiadań Na zgliszczach, wydanego przez grupę wydawniczą Fantazmaty w formie e-booka. Format książki A5, co w druku przekłada się na 21 cm wysokości i 14,8 cm szerokości. Autor ilustracji Michał Sałata. Autorka liternictwa Wiktoria Makowska. Okładka wykonana w technice cyfrowej. Dominują stonowane kolory, tytuł złożono białymi literami. Ulica Gliwicka w Katowicach. Postapokaliptyczny świat, w którym budynki popadły w ruinę, a drogi pozarastała gęsta roślinność. Na pierwszym planie, po prawej, na wraku niebieskiego Audi siedzi młoda dziewczyna. Samochód stoi tyłem do widza. Ma rozbite tylne światła, z karoserii odchodzą płaty lakieru. Numer rejestracyjny samochodu rozpoczynają litery SK. Dalszą część zasłaniają brudne nacieki. Dziewczyna siedzi na bagażniku z podciągniętymi kolanami. Jej postać jest zwrócona do widza lewym bokiem. Długie, brązowe loki zasłaniają jej twarz, która pochyla się nad kartką papieru. W lewej dłoni trzyma długopis. Ma jesienne ubranie, szarą, dzierganą czapkę, żółtą kurtkę, brązowe spodnie z wysokimi skarpetami naciągniętymi na nogawki, brązowe buty trekkingowe. Po jej lewej stronie, również na bagażniku, leżą niebieski plecak turystyczny, łuk i strzały. Po lewej stronie okładki, na ziemi, zwrócony do dziewczyny stoi pies, podobny do wilka lub niewielkiego husky. Sięga do kolan, ma czarną sierść z brązowymi podpaleniami, głowę z dużą kufą i stojącymi szpiczastymi uszami. Na szyi ma bandankę w czarno-pomarańczową kratę. Za samochodem pochylona zielona tablica wskazująca drogę do kilku miast i dzielnic Katowic. Kieruje na wprost do centrum, w lewo drogą numer 79 do Krakowa, Łodzi, Poznania, Gliwic i dzielnicy Koszutka, a drogą numer 81 do Skoczowa i na dworzec kolejowy. W tle z bujnej roślinności wystają kolejne dwa wraki samochodów. Za nimi zarośnięty znak na słupie lampy ulicznej kieruje na wprost do sklepu Aldi. Zza drzew wyłaniają się dwa wieżowce Stalexportu. Blisko 100-metrowe trzonolinowce z lat 80. XX wieku są zrujnowane. Charakterystyczne ramiona w kształcie klinów umieszczone na nadbudówkach są częściowo zniszczone, podobnie jak odchodzące od nich w kierunku ziemi liny oraz ściany.
Na pochmurnym, jasno-szarym niebie klucz ptaków. Przy dolnej krawędzi okładki, wysoki na jej 1/5, tytuł Na zgliszczach. Słowa ułożono w dwóch liniach i wyrównano do prawej. Tekst złożono bezszeryfową czcionką, kapitalikami. Biel liter jest w wielu miejscach poprzecierana. Tekst przypomina stary, obłażący z farby napis na ścianie. Pod tytułem Pozioma biała linia. Po lewej, na wysokości słowa zgliszczach, białe logo grupy wydawniczej Fantazmaty. To znak graficzny składający się z kilkunastu linii. To deltoid, czworokąt złożony z dwóch trójkątów równobocznych, górnego i dolnego, które stykają się podstawami. Dolny trójkąt jest prostokątny, jego wierzchołek o prostym kącie skierowany jest w dół. Równe boki górnego trójkąta są dwa razy dłuższe niż w dolnym trójkącie. Wznoszą się w górę. Figura kształtem przypomina odwrócony do góry nogami latawiec lub diament. W czworokąt wpisano stylizowaną sylwetkę drzewa, także złożoną z białych linii. Dwie z gałęzi drzewa układają się w dużą literę F. Ilustracja na okładce to fragment obrazu Katowice Taking Notes Michała Sałaty. Obraz nawiązuje do stylu graficznego gier wideo z serii The Last of Us. Przypomina też grafiki z innych serii osadzonych w postapokaliptycznych światach, takich jak Stalker. Autor, wieloletni fan The Last of Us, stworzył serię obrazów inspirowanych estetyką gier, w której umieścił sceny dziejące się w Katowicach.